Jak zbudować zdrowy związek? Bardzo dużo mówi się o toksycznych relacjach i o czerwonych flagach. Możesz odnieść wrażenie, że w każdym związku są duże problemy, przemoc, huśtawka emocji i niepewność jutra. I że nie ma już normalnych kobiet i normalnych mężczyzn. A to nieprawda. Nie w każdym związku jest przemoc, manipulacja i kłamstwo. Z badań wynika, że około 30% populacji ma bezpieczny styl przywiązania, czyli 1 na 3 osoby jest w stanie zbudować zdrową, bezpieczną relację. Kiedy napisałam o tym w Instaporadni, jedna z moich obserwatorek zapytała, skąd brać wzorce do budowania zdrowych związków. No właśnie, skąd? Z domu rodzinnego, z pierwszych bliskich relacji, ale też z terapii, czytania, słuchania, poszukiwania odpowiedzi, czym ten zdrowy związek jest. O stylach przywiązania mówię w osobnym filmie na kanale psychologicznym i zachęcam Cię do oglądania. W każdym razie szanse na poznanie osoby mającej mocne fundamenty do zbudowania dobrego, zdrowego związku są i warto o tym pamiętać. To Ty masz wybór, czy wejdziesz w związek zdrowy, czy destrukcyjny. Zanim zacznę wymieniać znane mi czynniki sprzyjające budowaniu zdrowych relacji, wspomnę o samych początkach, czyli o tym momencie, kiedy poznajesz kobietę czy mężczyznę, ale jeszcze nie wiesz, czy będziesz z nim czy z nią w związku. Tu bardzo istotne jest uważne słuchanie nowo poznanej kandydatki czy kandydata do relacji, co mówi i w jaki sposób mówi o swojej rodzinie, swoich ex, czy ma jakieś problemy, długi, nałogi, niepokojące tajemnice, czy bardzo szybko chce rzucić wszystko i zacząć nowe życie z tobą, czy chce przed czymś uciekać, jak reaguje, kiedy się z nim czy z nią nie zgadzasz. Jeśli wyżej wymienione niepokojące czynniki pojawią się na początku relacji, to mogą mówić o tym, że szansa na zdrowy związek jest bardzo mała. A jak w takim razie budować i po czym poznać zdrowy związek? Oto mój subiektywny dekalog. Po pierwsze, poznasz zdrowy związek po tym, jak się czujesz z partnerem czy partnerką. Czy masz komfort i swobodę wyrażania swoich myśli, pragnień czy potrzeb? Czy możesz być sobą? Czy niczego nie udajesz? Do tego potrzebna jest akceptacja, a w związku charakteryzuje się ona tym, że nie chcesz zmieniać partnera czy partnerki i nikt nie chce zmieniać ciebie. Nie przebierasz nikogo, nie strofujesz, nie wychowujesz, nie krytykujesz i tak samo nikt nie robi tego w stosunku do ciebie.
Pamiętam pacjentkę, która opowiadała, jak na pierwszej randce chłopak wytknął jej, że źle się ubrała i skrytykował to, w jaki sposób zjada sushi, a do tego zapomniał o portfelu. Jeśli takie słowa padają na pierwszym spotkaniu, bądź czujna, bądź czujny, bo możesz mieć do czynienia z osobą, która na starcie chce cię zdewaluować, wprowadzić w niepewność, czy jesteś ok, przejąć kontrolę nad tobą. Jeżeli masz wysokie poczucie własnej wartości, na pytanie o to, w co ty się ubrałeś czy ubrałaś, mówisz: mam na sobie bluzę, a co, nie podoba ci się? Dopytaj i wyraź swoje zdanie na ten temat. Założyłam ją, bo przynosi mi szczęście na randkach. Lub założyłam ją, bo to moja ulubiona bluza. Po drugie, bardzo ważna jest ufność, która daje poczucie bezpieczeństwa i jest gwarantem trwałości związku. Dzięki temu ludzie mogą się rozwijać razem i budować wspólne życie. Pamiętaj, że dzięki zaufaniu o wiele łatwiej uporać się z kryzysami. W zdrowym związku wiesz doskonale o tym, że możesz mieć różnice zdań z partnerem, ale nie obawiasz się, że po tym, jak wyrazisz swoje zdanie, on czy ona odejdzie lub zostaniesz ukarany ciszą. Po trzecie, macie podobne wartości, czyli macie podobne podejście do kluczowych kwestii w związku, takich jak religia, wychowywanie dzieci, wydawanie pieniędzy, kontakty z rodziną, styl życia czy światopogląd. Dzięki temu nie będziecie ze sobą walczyć, przynajmniej w tych kwestiach. Po czwarte, jesteście partnerami, a to oznacza, że każde z Was ma dokładnie takie same prawa i obowiązki w związku ze związkiem. Ważne decyzje podejmujcie wspólnie. Nie narzucajcie sobie niczego, konsultujcie ważne dla siebie kwestie. To daje poczucie bycia istotnym dla partnera i daje poczucie tworzenia czegoś wspólnego. Po piąte, bardzo ważne jest, żebyście słuchali siebie nawzajem i potrafili ze sobą rozmawiać. To jedne z kluczowych umiejętności w dobrych związkach. Wielokrotnie przychodzą do mnie osoby, które mówią, że już mówiły partnerowi o tym czy o tamtym i zero reakcji, nic nie działa. Pamiętaj, że żebyś został wysłuchany, musisz zwrócić uwagę na to, w jaki sposób mówisz. Czy z szacunkiem, czy w dogodnym dla Was momencie, czy używasz komunikatu typu ja, czy Twój ton głosu jest łagodny, czy nie oceniasz partnera, a tylko jego czyny czy zachowania. To samo dotyczy Twojego partnera czy partnerki w stosunku do Ciebie.
Z drugiej strony słuchaj, czyli kiedy on czy ona mówi, nie przerywaj, nie odbijaj piłeczki, używaj parafrazy i dopytuj, czy dobrze zrozumiałeś, czy zrozumiałaś, daj przestrzeń do wygadania się. Z trzeciej strony mów, co czujesz, czego potrzebujesz, jakie widzisz rozwiązania. Pytaj także o uczucia i potrzeby i rozwiązania ją czy jego. Po szóste, zachowaj autonomię i daj ją zachować partnerowi czy partnerce. Nie wszystko będziecie robić razem, nie zawsze będziecie to samo myśleć, nie zawsze będziecie lubić te same rzeczy i chcieć tego samego. Daj sobie i jej czy jemu prawo do wolności wyboru i własnych preferencji. Po siódme, pamiętaj o seksie i bliskości. Pocałunkach, przytuleniu, dotyku, trzymaniu się za ręce. Dzięki temu będziecie czuć do siebie przywiązanie, zbudujecie poczucie bezpieczeństwa, intymność i zaufanie. Rozmawiajcie o seksie, mówcie o swoich potrzebach w tej kwestii. Wprowadźcie do waszego życia seksualnego nowości, bo jak wiadomo, do wszystkiego się przyzwyczajamy. Po około 2 latach związku namiętność maleje na rzecz innych ważnych składowych związku. Nie oznacza to, że macie zrezygnować z seksu, bo on w długodystansowych związkach może być bardzo, bardzo satysfakcjonujący. A to wszystko zależy od Was. Dlatego dbajcie o tę sferę życia. Po ósme, pamiętaj o tym, że wszystko się zmienia. Ty i Twój partner też. Bądź na bieżąco i rób update związku. Informuj partnera także o zmianach u Ciebie. Po dziewiąte, spędzaj czas ze swoim partnerem lub partnerką. Sprawdź, czy jest ktoś w Twoim życiu, z kim on czy ona konkurują. Mama, tata, przyjaciel, przyjaciółka, może ktoś z pracy. Ty nie chciałbyś czy nie chciałabyś konkurencji. Zakładam, że osoba, z którą jesteś, także. Wspólny czas to moment na pogłębianie relacji i bycie fizycznie i psychicznie z partnerem czy partnerką. I nie zapominaj o randkach. Z czasem wiele osób przestaje celebrować wspólne chwile, flirtować, okazywać sobie zainteresowanie. Dlatego kultywuj chodzenie na randki z żoną czy z mężem, a zobaczysz, jak bardzo pozytywnie wpłynie to na wasze wspólne życie. Pamiętaj, że poza namiętnością i intymnością w związku bardzo ważna jest lojalność wobec partnera. Kiedy o niej myślę, widzę wiele sytuacji, takich jak omawianie problemów w związku z partnerem, a nie z sąsiadką, matką czy przyjaciółką. Unikanie krytykowania partnerki na spotkaniach ze znajomymi. Nawet jeśli chwilowo czujesz do niej złość. I przede wszystkim unikaj oceniania. Ty głupku, ty idiotko, ty patałachu. To wszystko bardzo niszczy relacje i jest oznaką braku szacunku, ale też pogardy.
Pamiętaj o docenianiu jej czy jego i wdzięczności. Mów jak najczęściej o tym, co dobrego widzisz w jego czy w jej zachowaniu, jak się z tym czujesz. Takie pozytywne wzmocnienia bardzo uskrzydlają drugą osobę, a jednocześnie sprzyjają pojawianiu się tego, co lubisz. I na tym kończę mój dekalog, ale być może o czymś zapomniałam, dlatego bardzo chętnie zobaczę, co napiszesz w komentarzu pod tym filmem. I pamiętaj też o subskrypcji.